Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, przy temacie farmacji, przy temacie farmaceutów warto zwrócić też uwagę na jeden aspekt dotyczący też naszego bezpieczeństwa jako państwa, jako obywateli, jako narodu. Dotyczy on właśnie bezpieczeństwa lekowego, czyli produkcji leków i substancji aktywnych w Polsce. Więc pytam się dość konkretnie, czy jest w Polsce, czy jest przygotowany faktycznie program, który pozwoli na to, aby większość leków i substancji aktywnych była faktycznie produkowana w Polsce, czy poprzez deregulację, czy poprzez jakiś program rządowy, bo to jest informacja, która interesuje dzisiaj opinię publiczną, a COVID pokazał, że nie byliśmy przygotowani na szybką produkcję w Polsce. Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.